Doktorzy różni w tak desperacki sposób muszą się zachować w świecie, który ich wkurzył, który im krzywdę zrobił. Nie tylko im, bo milionom innym tchórzom, ludziom inteligentnym, którzy są tchórze, zastraszeni i boją się. A tylko człowiek, który doprowadzony do ostateczności, zdolny jest zaatakować ten krwiopijczy, tyrański system na planecie Ziemi. Czy to w Ameryce, czy w Rosji, czy tego. Doprowadzony do ostateczności. Ludzie, którzy są zastraszeni, oni zawsze w strachu będą i umrą w strachu. Ale
Nie wolno się dać zaszantażować, prawda? Ja uważam tak.
ludzie, którzy po prostu są odważni w krótkim czasie, nabiorą energii, ci ludzie wykażą się bohaterstwem wobec tego świata. Bo ten świat ma na sumieniu tysiące ofiar, tysiące ludzi zwolnionych z pracy, tysiące ludzi młodych, którzy nie mają pracy, nie mają środków do życia. Jest winny ten świat. Ameryka, Europa i Rosja i cały świat. Argentyna i Australia tak samo. I musi dojść do rewolty światowej, żeby tych krwiopijców, faraonów XXI wieku na kuli ziemskiej zmieść i zmiażdżyć.
Też tak uważam, bo ja uważam, że obecna władza to jest arystokracja. Tak jak we Francji wycięli arystokrację, króla, to się z tych pionków, tak jak za komuny się z tych chłopków, tych prostaczków porobiła się elita, tak?
No.
I trzeba to wszystko wykosić.
No. Dobrze, że zaistnieli tacy Brewiki, tacy Ted Kaczyński w Ameryce, tylko ich jest za mało, żeby obalić ten system tyrański, którym ludzi morzy głodem, tylko nielicznym daje syto i pełno i bogactwo, a resztę przymiera strachem, nędzą i głodem.
A co pan powie o opiece społecznej w Złoczewie?
Opieka społeczna w Złoczewie ma jakieś tam środki dla ludzi, ale to są środki niewystarczające, a oni więcej nie mogą mieć, bo ich ustawa ogranicza, że tyle i tyle im przysyłają i tyle dawają.
I tym kończymy maleńki reportaż. Śpieszę się, panie Jurku, dobranoc, wesołych świąt, chyba że jeszcze się pojawię.
No, cześć. No.
Proszę, i trzeba mieć dużo odwagi, żeby od 10 lat czy od 15 to tutaj wisi, żeby coś takiego napisać. Straż pożarna w Złoczewie.